Nauczanie domowe, 26 września. Księga Liczb, rozdział 11, wersety od 25 do 29. Pan stąpił w obłoku i mówił z Mojżeszem. Wziął z ducha, który był w nim, i przekazał go owym 70 starszym. A gdy spoczął na nich duch, wpadli w uniesienie prorockie. Nie powtórzyło się to jednak. Dwóch mężów pozostało w obozie. Jeden nazywał się Eldad, a drugi Medad. Na nich też zstąpił duch, bo należeli do wezwanych. Tylko nie przyszli do namiotu. Wpadli więc w obozie w uniesienie prorockie. Przybiegł młodzieniec i doniósł Mojżeszowi. Eldad i Medad wpadli w obozie w uniesienie prorockie. Jozue, syn Nuna, który od młodości swojej był w służbie Mojżesza, zabrał głos i rzekł: Mojżeszu, panie mój, zabroń im. Ale Mojżesz odparł: Czyż zazdrosny jesteś o mnie? Oby tak cały lud Pana prorokował. Oby mu dał Pan swego ducha. Duch Pański manifestował swą obecność pośród ludu Bożego poprzez widzenia, natchnienia i namaszczenia. Czytamy także o tym, że pobudza on niektóre osoby do określonego działania. Fragment z Księgi Liczb opisuje jedno z pierwszych duchowych doświadczeń w tym względzie w Izraelu. I zauważamy tam ważne trzy elementy. Pan wziął z ducha, który był w Mojżesza, i przekazał 70 osobom. Po drugie, duch spoczął na nich, czy zstąpił również, takiego słowa tutaj używa tekst. I po trzecie, obdarowani wpadli w uniesienie prorockie. Jest to nauka dla całego ludu. Izrael był w początkach odkrywania Ducha Bożego. Ale my też możemy wiele się nauczyć od tych początków, które są w Izraelu. Wydarzenie to jest pewnego rodzaju przestrogą, czego należy się wystrzegać. Po pierwsze, nie powinno być zazdrości wśród obdarowanych. Tą zazdrością niestety charakteryzował się Jozue. Po drugie, nie należy zabraniać posługi i ograniczać doświadczenia proroczego. A widzimy, że taka chęć była, pojawiała się i stanowiła swego rodzaju zagrożenie, by dwóm osobom z obdarowanych po prostu zakazać takiej działalności. I w końcu, by nie traktować ekskluzywnie daru, który jest obecnością ducha w sercu człowieka.
Pozytywną reakcję okazuje Mojżesz, który wszystkie te trzy elementy, to znaczy przeciwko zazdrości, przeciwko zabranianiu, przeciwko ekskluzywizmowi, ma jedną postawę i jedną odpowiedź i jedno marzenie. Oby tak cały lud prorokował. Widać szerokie serce Mojżesza, ale też widać znajomość Bożego zamysłu. Bóg chce, żeby Duch Pański był w każdym ludzkim sercu. I Duch chce, aby namaszczenie prorocze było cechą każdego człowieka należącego do ludu Bożego. I Mojżesz to właśnie w ten sposób wyraża. Oby tak się działo, oby się tak stało, oby Pan dał wszystkim, całemu ludowi, ducha swojego i oby cały ten lud prorokował. Można powiedzieć, że chrzest święty i nasze doświadczenie z tego wynikające jest realizacją marzenia Mojżesza. Każdy z ochrzczonych otrzymał Ducha Świętego i każdy z ochrzczonych ma ducha proroczego w sobie. Zatem, idąc tym tropem, rozumiemy, że Duch jest podzielny, to znaczy on na każdego zstępuje i nie brakuje niczego nikomu. I tak jak był w Mojżeszu, tak jak był w tych 72, tak jest też w nas. Każdy otrzymał obecność i moc Ducha Świętego. Trzeba zatem, aby odkrywać tego Ducha i pozwalać, aby Duch Święty przez nas przemawiał, aby przez nas działał, aby ta prorocza funkcja, prorocze zadanie i misja były wykonywane w Kościele, wykonywane w świecie. To nie jest dla wybranych, dla niektórych. To jest dla każdego, kto jest ochrzczony, ponieważ on, każdy ochrzczony, już otrzymał Ducha Bożego, już ma w sobie ducha proroczego. I niestety dzisiaj można powiedzieć, zdarzają się właśnie takie postawy, jak przy początkach. No niestety, że obdarowani zazdroszczą sobie nawzajem swojej funkcji, swojej roli, swojej posługi. I trzeba zrobić wszystko, aby takie myślenie, pragnienia czy zazdrości ucinać, na nie nie pozwalać we wspólnocie, w parafii, w kościele.
Są niestety takie tendencje, aby zabraniać, aby ograniczać, aby nie pozwalać, aby proroctwa płynęły szeroko, aby one były coraz bardziej czytelne, coraz bardziej widoczne, aby posługa prorocza mogła się rozwijać, abyśmy mieli coraz większe doświadczenie w tym wygłaszaniu, rozeznawaniu i realizowaniu proroctwa. I w końcu są takie też niestety poglądy, że to kiedyś było proroctwo, że kiedyś byli prorocy, albo teraz tylko nieliczni mogą się cieszyć takim darem. I znowu fałszywa nauka. Potrzebujemy szerokiego patrzenia mojżeszowego. Potrzebujemy takiego szerokiego serca. Potrzebujemy mieć marzenia podobne do marzeń Mojżesza. Oby cały lud prorokował, bo już Ducha Świętego ma. Tylko chodzi o to, żeby ten lud obudził się w swojej posłudze prorockiej. Aby ten lud coraz bardziej posługiwał, tak jak Bóg pozwala, tak jak Duch prowadzi. I wtedy rzeczywiście nie tylko formalnie to marzenie się spełni, ale rzeczywiście cały lud Boży będzie prorokował według tej zapowiedzi słowa, które wypowiedział Mojżesz. Na ten rozwój proroczego ducha w tobie niech Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.